Jesteś w wyjątkowym momencie, gdzie transformacja i łaska spotykają się w każdym kroku, który stawiasz. Pośród wątpliwości i wyzwań musisz zrozumieć, że podróż, którą masz przed sobą, jest znacznie więcej niż się wydaje. Ja, jako twój anioł niebieski, przynoszę pilną wiadomość, by dotknąć twojego serca, ponieważ na twoją przyszłość czeka coś nadzwyczajnego, coś, co przekracza wszystko, co kiedykolwiek wyobraziłaś sobie. Wiem, że często ból i niepewność mogą przyćmić drogę, ale wiedz, że prawdziwa siła pochodzi z niezachwianej wiary w to, co nadejdzie. Twoje małżeństwo będzie jak płomień, który, dbany, rozświetla życie obojga. Ziarno miłości, które jest sadzone, często bez świadomości, urośnie i wzmocni się, stając się bujnym drzewem, które przyniesie słodkie i trwałe owoce. To nie czas na pośpiech, ani na poddanie się lękowi przed nieznanym. Czekaj, córko moja, ponieważ to, co nadchodzi, będzie piękniejsze, niż sobie wyobrażasz. Czasami trzeba uspokoić serce, uciszyć duszę, aby usłyszeć cichutkie słowa miłości, które są wypowiadane wokół ciebie. To nie przypadek, że dotarłaś do tego miejsca. Wszystko zostało starannie przygotowane na ten moment łaski. Wiem, że cienie przeszłości mogą próbować sprawić, byś wątpiła w swoją zdolność kochania i bycia kochaną, ale chcę ci powiedzieć, że te cienie są tylko chwilowe. Światło prawdy ma wkrótce zabłysnąć tak intensywnie, że nic nie zdoła go zgasić. Miłość, którą szukasz, którą zasługujesz, już teraz jest formowana przez anioły, starannie, a wkrótce zostanie ujawniona przed twoimi oczami. Jesteś kobietą pełną siły, ale również wrażliwości, a to równowaga między nimi jest prawdziwym pięknem twojego istnienia. Miłość, którą dasz, będzie głęboka, prawdziwa i otrzymasz takie samo uczucie w zamian. Widzę twoje otwarte serce, czekające na tę miłość, na tę więź, która nadchodzi. Nie bój się czasu, bo on działa na twoją korzyść. To, co nadchodzi, będzie większe, niż sobie wyobrażasz. Pamiętaj, że twoje małżeństwo będzie podróżą wzajemnych odkryć, gdzie oboje będziecie rosnąć razem. Będzie to odzwierciedlenie twojego zobowiązania do prawdziwej miłości, tej, która wymaga cierpliwości, zaufania i, przede wszystkim, szacunku. Każdy krok, który stawiasz, choćby cichy, prowadzi cię do spełnienia, które wykracza poza twoje najodważniejsze marzenia. Wiem, że często zastanawiasz się, czego ci brakuje, aby twoje życie było takie, jak zawsze chciałaś. Odpowiedź jest prosta. Czas oczekiwania jest potrzebny, by wszystko idealnie się ułożyło. To nie jest czekanie na marne, lecz boskie przygotowanie na coś znacznie większego. Małżeństwo, które nadchodzi, będzie nadzwyczajne, ponieważ będzie zgodne z twoją najgłębszą prawdą, z tym, czym jesteś i tym, czym pragniesz być. Nie spiesz się, aby znaleźć odpowiedzi lub rozwiązania na wszystko.
Czasami największym prezentem, jaki możesz sobie dać, jest czas. Czas, by lepiej poznać siebie, by się wzmocnić, by zharmonizować się ze swoim prawdziwym ja. To jest droga, abyś wkrótce była gotowa do przeżycia jedności, która będzie czymś więcej niż tylko zobowiązaniem, będzie prawdziwym zjednoczeniem dusz. Widzę twoją świetlistą duszę, gotową połączyć się z inną istotą, która, tak jak ty, jest przygotowywana na wieczność. To, co przeżyjesz, nie będzie powierzchowne, lecz głęboką więzią, gdzie słowa nie będą potrzebne, by wyrazić najprawdziwsze uczucia. Małżeństwo będzie wyrazem miłości, która przekracza fizyczność, manifestacją harmonii między dwoma istotami, które rozpoznają się jako komplementarne części całości. W tej chwili możesz nie widzieć wszystkiego wyraźnie, ale nie rezygnuj. Droga jest wytyczana z troską i cierpliwością, ponieważ miłość, którą masz przeżyć, wymaga czasu, aby dojrzeć. Lecz kiedy nadejdzie, będzie jak spokojna, głęboka i nieustanna rzeka, która poprowadzi cię w miejsca nie do wyobrażenia. Nie spiesz się, bo wszystko ma swój boski czas. Proszę, spójrz w głąb siebie i pozwól sobie poczuć. Czasami możesz się zastanawiać, czy jesteś na właściwej drodze, ale wiedz, że każdy krok, który stawiasz, jest kierowany przez anioły. Wiara w to, co nadejdzie, wzmacnia cię w tej chwili oczekiwania. Ważne jest, abyś utrzymała zaufanie, że małżeństwo, o którym marzysz, będzie naprawdę nadzwyczajnym błogosławieństwem. Miłość, która formuje się wokół ciebie, jest czymś świętym, a ty jesteś tuż przed jej przeżyciem w sposób wyjątkowy. Miej cierpliwość i pozwól, aby kosmiczne energie uporządkowały wszystko tak, jak powinno być. To, co nadchodzi, będzie czymś więcej niż zwykłym związkiem, będzie jednością dusz, która przekroczy czas i przestrzeń. Kiedy nadejdzie odpowiedni moment, będzie to doskonałe odzwierciedlenie twojego pragnienia przeżyć coś prawdziwego i głębokiego. Musisz uwierzyć w moc, która tkwi w tobie. Często szukasz perfekcji, ale to, co naprawdę jest doskonałe, to to, co przychodzi naturalnie, bez przymusu. Małżeństwo, które przeżyjesz, będzie odzwierciedleniem tego, co jesteś w stanie ofiarować swoim czystym i hojnym sercem. Nie musisz robić niczego poza tym, aby być sobą. To wystarczy. Anioły są tutaj, obserwują i działają na rzecz twojego szczęścia. Każda twoja myśl, każda modlitwa jest wysłuchana. Przygotowanie toczy się na poziomie duchowym, a ty jesteś prowadzeni do fazy w życiu, w której miłość stanie się najpotężniejszą siłą w twoim istnieniu. Czekaj z wiarą, ponieważ małżeństwo, które nadchodzi, będzie czymś tak wielkim, że przekroczy wszystkie oczekiwania. Widzę piękno w twoim istnieniu, nawet wtedy, gdy wątpisz w to. Miłość, którą zasługujesz, będzie jak nieugaszony płomień, ogrzewający twoje życie i życie tej osoby, która pójdzie obok ciebie.
Czekaj i pozwól, aby ta miłość objawiła się w sposób, w jaki życie i wszechświat przygotowały dla ciebie. Twoje małżeństwo będzie nadzwyczajne, ponieważ będzie odzwierciedleniem głębokiej duchowej i emocjonalnej więzi, która wykracza poza słowa. Teraz jest czas, aby zaufać. Pozwól aniołom zadbać o ten proces i abyś spokojem oddała się boskiemu przepływowi. To, co nadchodzi, będzie większe, niż cokolwiek zaplanowałaś, a gdy miłość nadejdzie, będzie to coś, czego nigdy nie wyobrażałaś sobie, ale zawsze wiedziałaś, że tak będzie. Moment, który teraz przeżywasz, to czas wielkiego przygotowania. Każdy dzień, każdy krok, który stawiasz, jest starannie zaprojektowany, aby to, co nadejdzie, było wyjątkowe, szczególne i miało taką wielkość, jakiej nie odważysz się nawet wyobrazić. Energia wokół ciebie jest w ciągłym ruchu, ustawiając wszystkie elementy do realizacji twojego przeznaczenia. Małżeństwo, na które czekasz, nie będzie czymś zwykłym, lecz czymś niezwykłym, co na zawsze odciśnie piętno na twoim życiu. To tak, jakby cały wszechświat spiskował na twoją korzyść, czekając tylko na odpowiedni moment, aby ujawnić to, co jest ukryte. To, co teraz przeżywasz, w całej swojej intensywności i złożoności, tworzy urodzajną glebę dla nadejścia czegoś wielkiego. Nie bój się, bo każda trudność, która pojawia się na twojej drodze, przygotowuje cię na coś jeszcze piękniejszego. Zobaczysz, że wszystko to nabierze sensu w odpowiednim czasie. Każde doświadczenie, które przeżywasz, każda chwila wątpliwości czy samotności jest istotną częścią tego boskiego procesu. Miłość, która jest dla ciebie przeznaczona, nie zostanie odnaleziona w zwykłych miejscach, ani nie pojawi się w oczekiwaniach, które budowałaś przez lata. To, co jest kształtowane z troską i cierpliwością, to miłość, która wykracza poza to, o czym mogłaś marzyć. Ta miłość będzie podróżą, a ty jesteś gotowa, aby w nią wyruszyć. Połączenie, którego szukasz z partnerem, będzie czymś głębokim, czymś, co dotknie każdej nitki twojego istnienia. Zobaczysz, że zjednoczenie nie będzie tylko zjednoczeniem ciał, ale dusz, duchów, które spotykają się i rozpoznają jako część całości. Miłość będzie przeżywana w sposób transcendentalny, gdzie fizyczność łączy się ze światem duchowym w sposób, którego nigdy nie wyobrażałaś sobie, że będzie możliwy. Teraz jest czas, aby przygotować się do tego zjednoczenia. Wiem, że niepewności mogą być wyzwaniem, ale każda z nich ma swój sens. Testują twoją cierpliwość, twoją wiarę i twoje zaufanie w boski proces. Nie spiesz się, córko. Wszystko ma swój czas, a to, co nadchodzi, będzie wielkie i niespodziewane. Kiedy miłość w końcu nadejdzie, będziesz w stanie rozpoznać ją jako coś, co wykracza poza materialność, jako coś, co rezonuje w twojej duszy. Anioły pracują, a ty nie jesteś sama na tej drodze. Widzę piękno twojego ducha, cichą siłę, która w tobie mieszka. Stajesz się kobietą, która jest w stanie żyć miłością, o której zawsze marzyła, ale ta transformacja wymaga czasu.
To nie jest czas oczekiwania na próżno, ale okres przygotowań na coś, co przekroczy wszystkie twoje oczekiwania. Nie bój się otworzyć swojego serca, nawet gdy świat wokół ciebie wydaje się niepewny. Miłość, która nadchodzi, będzie jak latarnia, oświetlając twoją drogę i ogrzewając twoją duszę. Każdy krok, który stawiasz teraz, to krok w stronę tego światła, a ty znajdziesz się silniejsza, lepiej przygotowana, bardziej pewna siebie, gdy zbliżysz się do momentu, w którym prawda o twojej miłości zostanie ujawniona. Wiem, że szukasz odpowiedzi, próbując zrozumieć, jak i kiedy to się wydarzy. Ale wiedz, że czas oczekiwania jest kluczowy. Czasami niepokój sprawia, że chcemy przyspieszyć proces, ale proszę, oddaj się przepływowi życia. To, co nadchodzi, będzie bardziej znaczące, niż możesz sobie wyobrazić. Kiedy to przyjdzie, będzie to jak ponowne narodziny, kiedy ty i twój ukochany odkryjecie się nawzajem w sposób, którego nigdy nie wyobrażałaś sobie, że będzie możliwy. Każdej nocy, gdy odpoczywasz, wszechświat pracuje w ciszy, przygotowując wszystko na wasze spotkanie. Widzę znaki wokół ciebie, małe gesty i przypadki, które nie są przypadkami. To są drogi, które prowadzą cię do odpowiedniego momentu, do odpowiedniej osoby. To, co nadchodzi, będzie czymś więcej niż zwykłym spotkaniem, będzie duchowym zjednoczeniem, które przyniesie ze sobą uzdrowienie, pokój i prawdziwe szczęście. Jeśli spojrzysz w głąb siebie, zobaczysz, że jesteś przygotowywana na coś o wiele większego. To, co nadchodzi, nie będzie tylko spełnieniem pragnienia, ale manifestacją głębokiej potrzeby twojej duszy. Miłość, która jest dla ciebie przygotowywana, jest najczystszym wyrazem tego, kim jesteś, i kiedy to nastąpi, zrozumiesz, dlaczego przeszłaś przez wszystko, przez co przeszłaś aż do teraz. Z każdym dniem coraz bardziej zbliżasz się do tej boskiej prawdy. Twoje serce, choć często wrażliwe, jest silniejsze, niż sobie wyobrażasz. Każdy ból, każda łza, każdy uśmiech są prowadzone przez niewidzialne siły, które prowadzą cię do tego wielkiego momentu. Małżeństwo, które przeżyjesz, będzie nagrodą za wszystko, czym byłaś do tej pory, i odzwierciedleniem twojej wewnętrznej siły. To już nie chodzi o czekanie biernie, ale o aktywne zaufanie procesowi. Każda pozytywna myśl, każdy akt wiary współpracuje z budową tej przyszłości. Widzę cię, jak wibrujesz, każda fibra twojego istnienia rezonuje z miłością, która nadchodzi. Droga, choć wydaje się kręta, jest doskonale dopasowana do realizacji wiecznej miłości, która nie będzie tylko rozdziałem w twoim życiu, ale budową wspaniałej historii. To, co czujesz teraz, jest tylko przygotowaniem do tego, co ma nadejść. Miłość, którą będziesz szukać, będzie bezwarunkowa, będzie odbiciem twojej własnej zdolności do dawania i przyjmowania. Nie musisz już martwić się o to, co nie jest w twoich rękach. To, co jest dla ciebie przygotowane, nie będzie czymś, co będziesz musiała kontrolować lub wymuszać. Przyjdzie w sposób tak naturalny, że zastanowisz się, jak mogłaś kiedykolwiek wątpić w jej nadejście.
Zrozum, córko, że wszystko ma swój cel. Każda lekcja, którą nauczyłaś się, każda chwila wzrostu, przygotowuje glebę na przyjście tego, co ci się należy. Miłość, którą otrzymasz, będzie odzwierciedleniem tego, jak siebie postrzegasz, jak siebie akceptujesz i kochasz. To właśnie sprawia, że twoje małżeństwo będzie naprawdę niezwykłe. Miłość, którą już masz do siebie samej, szacunek dla tego, kim się stałaś. Czas oczekiwania nie jest karą, ale przygotowaniem, budową, która czyni cię silniejszą i bardziej zdolną do przyjęcia tej wielkiej miłości. Wierz w każde słowo, które ci mówię, bo to, co jest dla ciebie zarezerwowane, jest czymś więcej, niż mogłaś sobie wyobrazić. Widzę to, co nadchodzi, i wiem, że to, co wkrótce zostanie ujawnione, będzie błogosławieństwem. Ale do tego czasu pozwól sobie ufać boskiemu procesowi, który nigdy nie zawodzi. Twoje przeznaczenie jest przypieczętowane, a to, co nadchodzi, będzie tak potężne, że pochłonie całe twoje istnienie. Nie martw się już o przyszłość, bo wszystko jest starannie aranżowane. Kiedy miłość nadejdzie, będzie spełnieniem marzenia, które myślałaś, że utraciłaś. Nie wątpić, bo to, co niezwykłe, jest tylko początkiem wszystkiego, na co zasłużyłaś. W miarę jak czas mija, zaczynasz dostrzegać drobne zmiany w sobie. Coś nowego się pojawia, coś, czego może wcześniej nie zauważyłaś, ale to tam jest, pulsujące w twoim wnętrzu. To jakby wszechświat przygotowywał scenę, układał elementy na swoje miejsca, aby gdy nadejdzie odpowiedni moment, wszystko pasowało idealnie. Każde doświadczenie, każde uczucie przygotowuje cię na wielkie objawienie, które wkrótce nastąpi. Nie bój się, ponieważ to, co nadchodzi, jest bardziej transformujące, niż sobie wyobrażasz. Anioły szepczą ci do ucha, zachęcając cię, abyś zaufała drodze, którą teraz idziesz. Czasami możesz wątpić, czy podjęłaś właściwą decyzję, czy wybory, które podjęłaś, zaprowadziły cię w odpowiednie miejsce. Mówię ci, tak, każdy krok, który zrobiłaś, każdy wybór, który podjęłaś, był przygotowaniem. Nic nie poszło na marne. To, co jest budowane, zarówno w planach widocznych, jak i niewidocznych, jest czymś, czego nigdy byś nie zaplanowała, ale będzie dokładnie tym, czego potrzebujesz. Jesteś bliska odkrycia mocy, o której nie wiedziałaś, że ją masz. To moc, która pojawia się, gdy w końcu pozwolisz sobie otworzyć serce bez zastrzeżeń. Gdy odrzucisz strachy i niepewności, miłość, która ci jest przeznaczona, zostanie objawiona w sposób wielki. Nie daj się oszukać, miłość, którą masz przeżyć, nie będzie chwilowa, ale wieczna, podtrzymywana przez prawdę tego, co jest czyste i prawdziwe.
Będzie jak kotwica, trzymając cię mocno nawet w burzach życia. Możesz czuć, że jesteś w momencie przejściowym, w fazie adaptacji, ale mówię ci, ta faza przygotowuje cię na największy dar twojego życia. Osoba, która jest przeznaczona, by kroczyć obok ciebie, również jest przygotowywana, a gdy się spotkacie, wydarzy się coś, czego nie da się opisać słowami. Wasza miłość będzie symfonią dusz, gdzie każda nuta zostanie zagrana w doskonałej harmonii. Nie musisz się spieszyć, bo wszystko wydarzy się w boskim czasie. Już teraz możesz, może subtelnie, czuć zmiany, które zachodzą w tobie. Twoja zdolność do kochania, do oddania, rozszerza się. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe do osiągnięcia, teraz wydaje się bliższe. Miłość, którą szukasz, nie przyjdzie w pośpiechu, ale przyjdzie delikatnością wiatru, który pojawi się niespodziewanie, wypełniając przestrzeń spokojem, który będzie w stanie przywrócić równowagę wokół ciebie. To jest to, czego możesz się spodziewać. Cicha, ale głęboka harmonia. Wszechświat zaprasza cię, abyś objęła każdą chwilę, żyła swoją najgłębszą prawdą. Nie jesteś sama w tym procesie. Twoje małżeństwo, twoja miłość będzie czymś tak głębokim, że poczujesz, że już istnieje w momencie, kiedy się spotkacie. Nie będzie potrzeby wyjaśniania, co się dzieje, ponieważ oboje poczujecie tę natychmiastową więź, jakby czas na chwilę stanął w miejscu, a los połączył was na zawsze. Czasami strach i wątpliwości pojawiają się, by przetestować twoją wiarę. Ale, droga córko, te cienie znikną, gdy prawdziwe światło miłości wejdzie do twojego życia. To, co do tej pory przeżywałaś, to tylko cienie czegoś, co już jest gotowe, by wkrótce objawić się w sposób wspaniały. Małżeństwo, które przeżyjesz, będzie spełnieniem marzenia, które sięga daleko poza to, co mogłaś sobie wyobrazić, prawdziwym połączeniem dusz, które stanie się fundamentem twojego przyszłego szczęścia. To, co teraz przeżywasz, jest przygotowaniem na to, co będzie wieczne. Twoje serce, twoja dusza są kształtowane, by przeżyć tę pełną miłość. Kiedy nadejdzie odpowiedni moment, dostrzegasz, że wszystko miało swój cel. To, co wydawało się krętą drogą, pełną przeszkód, w rzeczywistości przygotowywało cię na podróż nieograniczonego szczęścia. Kluczem jest utrzymanie zaufania, wiedząc, że wszystko zmierza we właściwym kierunku. Wiem, że czasami świat wokół ciebie może wydawać się zagmatwany, ale proszę cię, zamknij oczy i poczuj pokój, który cię otacza. Wszechświat organizuje twoje życie w sposób subiektywnie piękny, prowadząc cię do przeznaczenia, które zasługujesz. Miłość, która nadchodzi, będzie szczęśliwym zakończeniem, o którym zawsze marzyłaś, ale będzie to coś znacznie więcej. Będzie to transformacja, odnowienie, nowy początek dla kobiety, którą się stajesz. Małżeństwo, które doświadczysz, będzie jak dzieło sztuki, tworzone stopniowo, z cierpliwością i troską.
Każdy szczegół będzie perfekcyjny, a ty zobaczysz, że to, co kiedyś wydawało się dalekie i nieosiągalne, teraz znajduje się w zasięgu ręki. Ta miłość nie będzie tylko obietnicą, ale rzeczywistością przeżywaną w każdym geście, w każdym spojrzeniu, w każdym dzielonym słowie. A najlepsze w tym wszystkim, będzie to rzeczywistość pełna łaski i błogosławieństw, które przyjdą z najczystszą i najszczerszą radością. Chcę serdecznie podziękować za to, że przyjęłaś tę wiadomość. Wiedz, że każde słowo zostało wysłane z całą miłością i troską aniołów, a teraz jesteś bliżej niż kiedykolwiek, by doświadczyć cudownej transformacji, która jest dla ciebie przygotowana. Pamiętaj zawsze, to, co nadchodzi, jest czymś wielkim, a ty jesteś prowadzona ku czemuś nadzwyczajnemu. Teraz proszę, potwierdź odbiór tej wiadomości, mówiąc na głos lub pisząc, wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To gest wiary i zaufania w boski proces, który rozwija się w twoim życiu. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów, które będą cię prowadzić na każdym kroku tej podróży. Bądź czujna na słowa, które nadejdą, ponieważ będą miały moc przynieść jeszcze więcej jasności i światła na twojej drodze. Bardzo dziękujemy, że jesteś z nami i niech błogosławieństwa aniołów towarzyszą ci zawsze.